Cześć wszystkim. Witam Was w kolejnym odcinku, w którym rozwiązuję ćwiczenia Rustlings po to, żeby nauczyć się języka Rust i też pokazać Wam, w jaki sposób możemy się nauczyć tego języka, wykorzystując dostępne narzędzia. Dzisiaj na tapecie mamy stringi. Dlaczego akurat coś takiego wydawałoby się prostego jak stringi w Rustie mają swoją osobną sekcję? Ano dlatego, że mamy przynajmniej dwa rodzaje tego, w jaki sposób te stringi obsługujemy. Te ćwiczenia mają pokazać nam, jak rozróżnić te dwa sposoby zapisu tych stringów, jak również ze sobą one reagują i w jaki sposób obchodzimy się ze stringami właśnie w Rustie. A bierze się to z tego, że mamy te dwie, dwa sposoby tworzenia, zapisywania stringów i one różnią się tym, w jaki sposób zapisywane są w pamięci. Pierwszy to jest zapis, który widzimy tutaj. Jest to referencja do czegoś, co jest zapisane w tak zwanym stack memory, czyli w pamięci, która jest wykorzystywana w momencie kompilacji i on działa ona szybciej, natomiast jest ona immutable, czyli nie można zmienić tej wartości. To jest de facto referencja do pamięci, która jest już zapisana. I drugie to jest string. Jest to struct. Jest zapisywany w pamięci dynamicznej, tak zwanej heap memory, i ona jest już mutowalna. Możemy tutaj zmieniać długości tych stringów, wielkości tych stringów i wywoływać różne metody na tym, na tym strukcie. Więc mamy pierwsze ćwiczenie, które polega na tym, że ma nam się ten kod skompilować, tak żeby nie wyszedł błąd. I widzimy od razu tutaj, że ma nam to zwrócić ten struct string. Natomiast taki zapis, który widzimy tutaj, jest to zapisanie właśnie już do stack memory, czyli w momencie kompilacji mamy już zapisaną na twardo wartość, czyli mamy de facto zapisaną tą referencję, ten string literal. I teraz string literal ma kilka metod, w jaki sposób możemy zmienić ten typ danej i pierwsza z nich to jest najprostsza możliwa metoda, metoda toString. Wydaje się być logiczna, dwie następne pokażę już w następnym ćwiczeniu. A teraz zobaczmy, czy kod nam się kompiluje. Jak widzicie, doszliśmy do ćwiczenia. Widzimy, że output jest prawidłowy, kod się skompilował i mamy to załatwione. Więc przejdźmy sobie od razu do drugiego ćwiczenia. Zobaczmy, jakie błędy nam wywali.
I widzimy, że mamy expected string, a znaleziony struct. I patrzymy, co tu się dzieje. Tutaj prosi nas, żeby nie zmieniać tej pierwszej linijki, czyli zostajemy przy stringu. Jak widzimy, tutaj jest drugi zapis, gdzie mamy string literal owrapowany w traita z tego structa string. Więc zobaczmy, co, mm, co tutaj mamy. Widzimy, że ta funkcja is a color word oczekuje, że otrzymamy ten string literal, a właściwie string slice, a zwróci nam boolean, czyli wartość true or false. I teraz oczekuję tego string literal i przyrównuję to do string literal. Natomiast mamy nie zmieniać tej wartości, więc musimy ją przekazać tutaj, oczywiście jako string. Czyli teraz musimy zmienić te trzy elementy na to, żeby odpowiedziały temu samemu typowi w pamięci, czyli typowi string. I metodę toString już widzieliśmy w pierwszym ćwiczeniu. Druga metoda, która robi podobną rzecz, czyli zamienia nam wartość na dynamiczną, to jest toOwned, ponieważ w tym momencie jakby klonujemy tą wartość blue, klonujemy z tej referencji i tworzymy ją tutaj w tym closure, w tym kontekście tworzymy własność. I trzeci, e, trzeci typ to jest taki sam, jak mamy pokazany tutaj, więc stwórzmy sobie to dokładnie tak samo. Bierzemy traita from i z naszego string slice'a mamy wrzuconą nowy typ danych. Ok, widzimy to. Zapiszmy sobie i zobaczmy, czy przechodzi nam test. Pięknie test nam przechodzi, więc możemy przejść do kolejnego ćwiczenia. Trzecie ćwiczenie pokazuje nam, jakie metody możemy wykorzystać na stringach, więc zerknijmy sobie na nie, tylko usuńmy tą linię, żeby wyskoczyły nam błędy. Widzimy, że mamy trzy metody, które mają zadziałać na tych testach. Metodę trim, czyli usunięcie pustych spacji z przodu i z tyłu stringa. Mamy metodę composeMe, która ma nam połączyć te dwa stringi ze sobą. I mamy funkcję replaceMe, która ma zamienić nam samochody na balony. Więc robimy po kolei. Pierwsza będzie metoda trimMe. Metoda trim jest dostępna w naszym string slice, czyli de facto w tym, co przekazujemy tutaj. Więc, a mamy zwrócić jednocześnie stringa, czyli robimy sobie w takim razie stringa Robimy go sobie z naszego inputa, a w tym inpucie mamy dostępną metodę trim, która automatycznie usunie nam te spacje. Więc zobaczmy teraz tutaj, jak zapiszę, powinienem mieć dwa błędy, a nie trzy. Zgadza się, czyli ta funkcja działa poprawnie. Teraz przejdźmy sobie do funkcji replace me, compose me, zostawmy ją na koniec. Funkcja replace me będzie wykorzystywać metodę dostępną w strakcie string. No to zróbmy sobie dokładnie to. Mamy naszego stringa, też tworzymy z naszego string slice'a, tworzymy stringa w pamięci dynamicznej, czyli naszego inputa i w tym inpucie, w tym stringu wykorzystujemy taką funkcję jak funkcję replace. I teraz podajemy, jaki fragment, jakiego, mm, jakiego kawałka fragmentu stringa mamy szukać, a szukamy samochodów i zamieniamy te samochody na balony. Dobra, zobaczmy. Zapisujemy. Pyk. Zostało nam tylko jedno zadanie. I teraz jest funkcja compose me. Tą funkcję compose me tutaj podpowiada nam od razu, że można zrobić na kilka sposobów. Więc postaram się Wam pokazać trzy z nich. Jeden będzie wykorzystywał metodę, które są dostępne w naszych struktach. Drugie to będzie taka najprostsza, nazwijmy to konkatenacja. I trzecie to będzie wykorzystanie makra podobnego jak tego println. Więc zacznijmy od początku. Musimy zwrócić sobie też stringa, więc zamieńmy naszego, e, naszego inputa na stringa. Nazwijmy go sobie e, input string. Mamy tego naszego input stringa i to jest string. Korzystajmy jedną z metod i robimy sobie to z naszego, naszego inputa. Więc mamy teraz tego inputa i również stringi mają taką metodę, która się nazywa push string. I jak widzimy, nie wrzucamy zwykłego stringa, tylko wrzucamy ten string slice'a Więc wrzućmy tego naszego string slice'a i zobaczmy. Zapisujemy sobie. Jak widzimy, a coś nie wyszło. Musimy zwrócić jeszcze dodatkowo nasz ten string, a nie tylko wykonać na nim metodę, czyli zwrócimy sobie nasz input string. Tutaj dodajmy sobie ten nasz semicolon, średnik i widzimy OK. Co znowu? A, widzicie, musimy sobie zmienić to na mutable. I widzimy teraz, super, przeszło nam to. Dobra, to jest jedna metoda. Druga metoda to to sobie zakomentujemy. Druga metoda to jest po prostu konkatenacja poprzez dodanie naszego literala. Wydaje się to być prostsze w zapisie. Zobaczmy. Super, przeszło. Więc możemy to zrobić prościej, możemy to zrobić w ten sposób. No i trzecia metoda to jest wykorzystanie makra. To makro nazywa się format. Jego zadaniem jest łączenie string slice'ów, czyli tych naszych nie structów, tylko tych referencji, w jeden string zapisany w pamięci dynamicznej. Zapis mamy podobny jak przy printline i teraz przekazujemy tylko nasze parametry. Pierwszym naszym będzie input, drugim parametrem będzie nasz tekst. Jak zauważyliście, nie wrzuciliśmy tutaj spacji, ponieważ ta spacja występuje nam tutaj. Zapiszmy sobie, zobaczmy. Super, też kod nam przeszedł, skompilował się, jest pięknie. Przejdźmy sobie zatem do czwartego ćwiczenia. Usuńmy tą linię. Widzimy, że mamy cały zestaw różnych sposobów zapisu naszych stringów. I teraz musimy ogarnąć, która metoda będzie pasowała nam do konkretnych, do konkretnych metod, do konkretnych wywołań. Jedna przyjmuje nam string slice'a, a druga przyjmuje nam stringa z pamięci dynamicznej. Przyglądając się temu, jakie parametry przekazywane są jako argumenty do tych funkcji, musimy zgadnąć, którą funkcję potrzebujemy. I widzimy, że w pierwszym przekazujemy string slice'a, więc zapewne to będzie metoda string slice. No, pamiętajmy o naszym nawiasie. Drugie, widzimy, że mamy string slice'a, ale ten, który wywołał nam metodę toString, więc zapewne tutaj z kolei będziemy musieli przekazać metodę string.
Kolejna, również już widzieliśmy ten zapis. Mamy string from, czyli tworzymy stringa w pamięci dynamicznej, czyli też metoda string. Mamy metodę toOwned, która również zamienia nam string slice'a na stringa dynamicznego, czyli to też będzie nasz string. Nice weather into. Into to jest metoda, która jest wywoływana na string slice'ie i ten string slice nam również zwraca. O formacie to było w poprzednim ćwiczeniu, czyli to też będzie nasz string, który zamienia nam dwa string slice'y, zamienia nam na stringa przy zwracaniu. Tutaj metoda jest trochę tricky, bo jak przyjrzymy się, to zobaczymy, że mamy stringa, którego generujemy z literala, ale ostatecznie zwracamy slice'a, ponieważ mamy tutaj borrow, borrowing, mamy referencję i mamy wykorzystanie metody ze slice'a, czyli konkretne, czyli konkretne miejsca z, z naszej tablicy, z tego naszego slice'a. Więc ostatecznie spodziewamy się string slice'a. Tutaj również mamy string slice'a, ponieważ mamy hello there i już mówiliśmy, metoda trim jest wywoływana na slice'ie. Happy Monday to string replace to już również przerabialiśmy. Mamy do stringa naszego dynamicznego i mamy metodę replace, ale ta metoda replace również zwraca nam stringa, czyli tutaj też będziemy mieli stringa. No i mamy ostatecznie metodę tutaj. I ta metoda nam również bierze naszego literala, naszego string slice'a. Jak sobie przyjrzymy, mamy to lowercase, czyli wywołujemy do lowercase, ale ostatecznie zapisujemy to w pamięci dynamicznej, czyli zwracamy zwykłego stringa. Zobaczmy sobie w takim razie. Super, zgadza się wszystko. Mamy zrobione stringi. Więc te cztery ćwiczonka, które tutaj mieliśmy pokazane, miały nam przedstawić, że mamy dwa typy danych, w jaki sposób zapisujemy stringi i w zależności od tego, który typ danych jest używany, takich metod musimy wykorzystać i żebyśmy zorientowali się, który jest który. Na dzisiaj to wszystko. Czekajcie na następne odcinki, czekajcie na następne lekcje, pojawią się niedługo, a na dzień dzisiejszy dzięki wielkie i do zobaczenia.